Witajcie, to znowu ja, BartekB321 i w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Hitman Blood Money lub Krwawa Forsa, jak to woli. A to jest mysz. Nie zabijemy myszy. Chyba, że... Chwilę. Aha, kurczę, zwiała. A niech to. Przepraszam was. Zawiodłem. Dobra, dzisiaj... Znaczy teraz miałem wytłumaczyć wam, o co chodzi z tą kryjówką. Tak, tutaj mamy amunicję, tutaj mamy wszystkie nasze bronie, które ogólnie znajdziemy w ten. Tak, tutaj mamy z ulepszeniami te wszystkie bajery, które ja będę miał już niedługo. Tutaj mamy nasze bronie. Możemy je wziąć i sobie potrenować strzelanie. A, same dziesiątki. Prawie. Dalej. O! Hihi. Nieśmiertelna mysz? Czy ona nie żyje? Żyjesz? Żyje. No. A o tym to ja nie wiedziałem. Q. <laughs> Ja na serio o tym nie wiedziałem. To mnie teraz zdziwiło. Żadnie mnie. Dobra, nie będę... Ten odcinek będzie się w nieskończoność ciągnął, więc tylko pozbijam te buteleczki. Ja tak wiecie, no. O, fajnie, jeszcze wazony są. Ups. Dobra, to dzisiaj zajmiemy się... Dzisiaj wieczorem zajmiemy się drugą misją, która celem jest zabicie dwóch osób. Aha, jeszcze... No, zobaczycie.
Yeah.
Rick Henderson, first edition?
He's expecting you. This way.
Rick Henderson. I've been looking forward to this.
As have I, Mr. Alexander.
Don't let's stand on ceremony. Call me Jack.
Rick.
Make yourself comfortable, Rick. I'll be right with you. I admire your work. Real journalism.
Thanks. I thought we'd start with your thoughts on the White House attack, then discuss your tenure as director of the FBI, post-retirement reflections, whatever, and...
Rick.
Or if you want to sound off on politics.
Rick. My apologies. This interview about me is just a cover for a more sensitive story. I'm sorry to have lured you here under false pretenses, but I couldn't risk a leak.
I'm not sure I understand.
Don't worry. It's the scoop of the century.
If I had a dime for every time I heard that.
Listen, please. It begins with a little incident at a vineyard in Chile that caught my eye some time ago. This was a family business.
No właśnie.
Fernando Delgado and his son Manuel.
Macie ich nazwiska.
Well-liked, hard-working men.
Właśnie się na nie patrzę.
Have a look at the folder.
Już myślałem, że lagi. Tutaj nasz mały komputerek mamy. Kartę.
Hello, 47. Your next target's in Chile.
Tutaj mamy tak. Cele misji.
His name is Fernando Delgado. Used to be a colonel in Pinochet's intelligence service.
Zabij Dona Fernando Delgado
Now he's running a cocaine factory under cover of a vineyard.
i zabić jego syna Manuela Delgado.
Satellite imaging suggests the lab is underground.
Delgado, ja Delgado nie jest.
Fernando's son, Manuel, is on the coke trade, so to make it look like a drug hit, you'll have to take him out too.
I jeszcze uciec z winnicy, co jest proste. Tak, zależy dla kogo. Dobra, i tutaj mamy, tutaj sobie wybieramy bronię.
We'll get you in with a pensioners club from Santiago for the big celebrity unveiling of Delgado's new wine label, named for 80s B-action star Rex Stanton.
Moje dwie ulubione. Tutaj możemy je udoskonalić.
There'll be at least one TV crew on hand, so keep an eye on them and their cameras.
Teraz
Delgado's got a seaplane, and that may be your best way to get out in a pinch.
tutaj tak, i kolba. Ojeny. Ale ze mnie idiota. Mogłem tym pierwszej kolby nie kupować. Dobra, nie zauważyłem. Nie miejcie mi tego za złe. Ja no, nie będziecie mieli, nie? Nie będziecie? No. Mam nadzieję. No i myślę, że to już na tyle. Start misji.
Tego po lewo jest łatwo, a tego po prawo jest trudno. O, tak. Zabić. Nie wiem, to już nie mnie dobija. Dobrze, więc tak. Ja sobie pójdę tutaj za tym strażnikiem. Tak, pójdę za tym strażnikiem. On się niczego nie spodziewa. Ja mogę mu wpakować kulkę w łeb, ale też mogę go zwyczajnie udusić. Tak. Jest prościej i przyjemniej. Mogę się za niego przebrać. Podnieść shotguna. I podnieść ciało. Tak. Teraz muszę... Jeny, jaki on silny. Tak, teraz muszę iść tutaj, przejść przez te drzwi, żeby do skrzyni go zapakować jego ciało. I znowu nie mam tematu. Mogłem sobie przygotować. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Oby tam nikogo nie było, oby tam nikogo nie było. Proszę, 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 oby tam nikogo nie było, oby tam nikogo nie było. Jest. Na szczęście przed chwilą wyszedł. Uff, już się przestraszyłem. Jezu. Tak. Też mają problem. Jestem niewinny. O. Nie. Ui, bawimy się po śmierci. Uhu. Disco party. Nie, dobra, coś mi nie wyszła ta misja. Nie wiem, czy ją wytnę. Może ją wytnę, może nie. Się zobaczy. Szczęście za dużo nie straciliśmy.
To już widzieliśmy. I tu zrobię tak jak wtedy, tylko że teraz lepiej. Ty co ty robisz? No. Masz tu iść tu. Ja zapomniałem, że mam mapę. <laughs> Znowu moje głupie, głupie niemyślenie. Ty na co się gapisz? Ja chcę być za tobą. Ty bocie jeden. Co za bot, no? Ty masz jakiś problem? Teraz możesz się odwrócić. Dziękuję. Sobie wyciągnę broń. I tak, teraz można ten, teraz szybko spojrzymy na mapę, nikt nie idzie. Ubór strażnika. W sensie do mnie nikt nie idzie. Tak. Nie będę wulgaryzował. Jeśli już to zrobiłem, to bardzo przepraszam. Postaram się ograniczyć. Tak, idzie. Muszę poczekać, aż se wyjdzie. A zamkną się drzwi. A, ty idioto. Tak, i szybko, szybko, szybko. No. Nie idzie nikt. Szybko, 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 szybko. Szybko, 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 szybko. Co za idiota. Szybko, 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 szybko. Szybko, włóż tam ciało, szybko, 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 szybko. Szybko, nikt nie idzie, szybko zamykaj pokrywę, szybko. No. No, jest dobrze. Tak, jest dobrze. Udało mi się to. O kurczę. Jest problem.